Witam, witam moi drodzy w kolejnym odcinku z Age of History trzy naszej serii od A do Z. Wybierzmy sobie przede wszystkim rok. No, tysiąc osiemset trzydziesty szósty, całkiem spoko. Dzisiaj, moi drodzy, litera K, K jak kalafior, kaloryfer. I tutaj będziemy mieli bardzo dużo możliwości, bo na przykład mamy coś takiego jak królestwa. I tych królestw też jest sporo. Rany, teraz muszę policzyć, ile tego tutaj jest, a tego to jest naprawdę dużo. czterdzieści sześć państw z tego co widzę. I z tego co widzę, moi drodzy, wyszła nam liczba trzynaście. Tutaj mamy, moi drodzy, takie państwo jak Kathiri. Wygląda, że dzisiaj tutaj sobie zagramy na Bliskim Wschodzie. No i w sumie bardzo fajnie, bo już była tutaj ostatnio Ameryka, Afryka, dawno nie byliśmy tutaj na Bliskim Wschodzie. Co my tu mamy za bonusy? Łupy, choroby, no i no to, to takie, takie, czyli takie średnie rzeczy. Oczywiście trudny, agresywność i zobaczmy, co my tu mamy. Mamy trochę ropy, te klimaty, te tematy, ale tutaj na szczęście nie ma zjednoczonego jakiegoś dużego państwa, tylko mamy tutaj dosyć duży Egipt, ale powinniśmy sobie z nimi dać radę. Mamy tutaj sporego Osmana, Rosję, Europę. Będziemy mogli też się wbić tutaj co nieco? Indie brytyjskie. Hmm, to z tym może być kłopot, albo gdzieś tutaj w Persję się wbijać. Zobaczymy. Aktualnie mam dwieście czterdzieste siódme miejsce, więc to nie jest nic potężnego. Szczerze to nie wiem, czy nie postaramy się pójść bardziej w ekonomię. Spróbujemy, spróbujemy pójść w ekonomię. Zaczniemy tutaj od poprawy, wszędzie dookoła z ludźmi, tematów. Tu mamy w razie czego tą Redanię z tymi, z diamentami, to też byśmy mogli to przejąć sobie. Postaramy się nie rzucać w oczy, że tak powiem. Tylko niestety, z tego co widzę, to nie możemy wydobywać jeszcze ropy. To jeszcze nie jest ten czas. Mamy sojusznika, to bardzo dobrze, który w razie czego będzie nam pomagał. Dobra, postaramy się nieco zwiększyć armię, aczkolwiek te wydatki na armię tutaj mamy bardzo ograniczone. W ogóle ja teraz mam dwa z golda, zarabiam, a i tak mam tą armię na najniższym poziomie wydatków. Na początku będzie ciężko, dlatego musimy szybko zgarnąć prowincję, która jest dosyć fajna, czyli mianowicie... Czekaj, co? Ta prowincja tutaj nie jest skolonizowana? Z diamentami? W ogóle tutaj sojusznik się bije na wojnie, ale to olać. No nie wierzę. Tak o, po prostu sobie stoi. No i dobra, i mamy to. I teraz będziemy boostować mocno tą prowincję, jak tylko się da. Oj, wojnę mamy. Oj, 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 oj. Kurde, chyba trzeba było iść jednak w dyscyplinkę. Za każdym razem, kiedy chcę iść w coś innego, to ta gra mi pokazuje nie, tylko i wyłącznie dyscyplina, panie Ryniu. Bo inaczej to po prostu działać nie będzie. A to jest moja wojna? Ta, przeciwko mi wypowiedzieli wojnę, ale jest tutaj tylko trzynaście koła. Jeszcze w górach stoimy, to w ogóle. To jeszcze idzie jego ziomek, też dostaje po głowie, bo sobie wziąłem na maksa obronę. Ja to po prostu będę czekał na nich, będę stał w górach i tyle. No bo na stolicę też można. No i to będą mnie atakować. Dobra, niech nawet tutaj podejdą. O, no właśnie jeszcze się oddzielają od siebie. No nie wierzę. No ale mega przez to będę zadłużony. Chociaż dobra, udało mi się tutaj ich pokonać. Może zgarnę jakieś tej prowincje dzięki temu. Chyba nawet armię im wyparowały. Dobra, na pewno potrzebuję pieniędzy. Boże, jak tragedia będzie, tragedia, moi drodzy, będzie finansowa. No musimy teraz bardzo dużo poczekać, żeby mi się ten hajs zregenerował. Dobra, po ogarnięciu się tutaj finansowym zaczynamy tutaj mocny, moi drodzy, rozwój naszej y, prowincji z diamencikami, ponieważ tego potrzebujemy bardzo dobrze, bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jeszcze dobra, póki co, to będziemy też starali się iść tutaj mocno w ropę, też tutaj zwiększać za pomocą golda i punktów dziedzictwa, żeby to jakoś szło. Tutaj moglibyśmy tego gościa zaatakować, moglibyśmy z nim pogorszyć relacje, tutaj armią delikatnie ruszy, bo też musimy rosnąć w międzyczasie. Nie możemy pozwolić, żeby nas tutaj zjedli za szybko wszyscy. I też jak mamy troszkę pieniędzy, to ja bym chyba robił też amfiteatry, żeby troszeczkę nam tu hajsów, y, punktów padało, żeby trochę się tym dziedzictwem ratować. Wezwiemy sobie jeszcze sojusznika, damy tu na szarżę, utrzymanie na normalny poziom. O, oni się w nas wbili, ale dobra, też spoko. I co, jeszcze zniszczymy im armię, no i rewelacja, moi drodzy. Dobra, i możemy gościa przejmować sobie na luzie. O, sojusznik nie zdążył podpłynąć, to też mnie cieszy. Jego sojusznik. Tutaj bierzemy kilka prowincji, w tym stolicę, no bo stolica wiadomo najlepiej rozwinięta. Stolicę zawsze warto zabierać. Są to w ogóle jeszcze jakieś prowincje nieskolonizowane? Bo tak nie wiem, aż się zdziwiłem, że ta wyspa była wolna. Może to tak specjalnie zrobione. No tu jest coś nieskolonizowanego. Jakieś wyspy. No to na tym, na oceanie. To raczej nic ciekawego nie będzie. Tu jeszcze możemy wykorzystać sojusznika i zaatakować tego gościa tutaj. Taka trochę wojna za wojną, ale przydałoby się trochę tutaj powalczyć, zdobywać. szesnaście koła mają i ich pokonaliśmy. I to nawet z taką łatwością. No i rewelacja, moi drodzy. O, jeszcze tamci lecą. Dobra, tutaj pokonani. Dobrze, dobrze. A gdzie jeszcze gościu ten ma teren? Czekaj, czegoś tu nie czaję. A tu, wysepki jeszcze tu mają. No i mamy. Mamy to, mamy to. I weźmiemy sobie tylko jedną prowincję, tylko stolicę weźmiemy, bo stolica jest coś warta, bo ona ma aż dziesięć punktów. Jeszcze weźmiemy sobie trochę złota. Trzeba im stolicę brać, bo tutaj, kurde, no jest różnica. No ekonomicznie szesnaście, tutaj, tutaj jeden trzy, jeden osiem, no to nie ma, nie ma co porównywać, trzeba brać to. Prowincje takie lepsze. No pięćdziesiąt pięć za asymilację to już naprawdę spoko rzecz. U nasz ziomeczek skończył się z nimi ten. Hmm, hmm, hmm. Sojusz. No może zaraz będą chętni na kolejny. Chociaż średnio to widzę, oni bardziej pogarszają z nami relacje. Chociaż, no jeszcze trochę. O, no i dobra, mamy kolejny sojusz, bardzo dobrze. Rozbudowuję mocno tutaj prowincję z diamentami za grube pieniądze. No i w sumie co, będziemy tutaj dominować, jeżeli chodzi o produkcję diamentów? Tak, diaksy mamy jako pierwsi, okej. Co my tu jeszcze możemy z tego ugrać? Mamy daktyle, kawa to badania. Kurde, szkoda, że tej ropy jeszcze nie wydobywamy. Idziemy tutaj w kolejnego gościa. No musimy teraz ten, przede wszystkim tutaj się wbijać i poprzez po prostu, ojojoj, ojojoj, jak mnie pojechali tym razem. Poprzez właśnie ten, mm, wygrywanie bitew. O, dobrze, zniszczyli ich do końca. I wojen musimy po prostu przejmować całe państwa. Tu mamy stolicę z kawą, trochę pieniędzy. Dobra, dwie prowincje, dwie prowincje, niech będzie. Ale praktycznie technologicznie stoimy w miejscu, to może być później niebezpieczne dla nas. I tego ziomka możemy pojechać jeszcze raz. Dawaj tutaj. Będziemy brać kolejne tereny. Nie ma sojusznika. To mi się bardzo podoba. Tutaj weźmiemy sobie teren. Tu, tu, tu na północ i na tą wysepkę. On tu już leci do nas. dwanaście koła armii, damy, damy radę. O, zniknęli. Rewelacja. I tutaj na wyspkę dawaj. Rewelacją, rewelacją.
Bierzemy ich tutaj stąd wszystko. trzynaście punktów jeszcze, ale nie mogę zabrać więcej. Po prostu weźmiemy od nich trzydzieści pięć golda i to jest tylko opcja. Trochę armii powiększymy do dwudziestu czterech tysięcy, ale nie dużo. Dobra, lecimy teraz z tym tutaj na południu, z naszym ziomeczkiem. Tutaj sobie najpierw to pozajmujemy. Na luzie, tutaj spróbujmy, chociaż to są góry. Ale dobra, oni mają tylko pięć tysięcy ludzi. Ej, to jest. Zostanie mu tylko stolica z daktylami. Niech będzie. Dobra, powoli, powoli, widzowie, jest okej, jest okej. Wstajemy z kolan, powoli się tu rozwijamy. Ciągle tutaj poprawiam relacje z sąsiadami, z sojusznikiem, żebyśmy byli bezpieczni. Właśnie, tutaj przydałoby się właśnie z Egiptem. Egipt też fajna sprawa, niech będzie po naszej stronie. My w ogóle coś możemy zrobić z tej cywilizacji? Nie, szkoda. Dobra, czas wydawać normalne pieniądze na badania, żebyśmy nie zostali w tyle. O, sojusz dalej lecimy jak najbardziej. I tak pewnie jest lipa z badaniami. trzydzieste czwarte miejsce nagle skoczyliśmy, wow. Trochę budynków buduję. A ten tutaj ma wojnę, aha, z tymi tutaj. Ten? Ten ma taką całą flagę bardzo podobną, okej. Też patrzę za następnymi podbojami jakimiś, żeby tutaj się rozwijać, rosnąć, rosnąć w siłę. Tylko ten ziomek widzę, że teraz tak ma sojusz z tym, z Imperium Osmańskim. Omana by się przydało zjeść. Tylko on ma z Afganistanem y, sojusz, ale Afganistan jest dosyć daleko. Zobaczmy, czy damy tutaj radę z tym Osmanem. Czy jakieś wojska spacerują, tylko ile on ma tego wojska tutaj? A to jest pytanie. Eee, jakieś malutkie liczby oni tu mają, aż dziwne, szczerze. I to jeszcze złapaliśmy ich. No, sojusznik pomaga. O, Afganistan wbił. To akurat niedobrze. Wracaj tu tym Afganistanem. O, dobra, złapaliśmy ich, pokonaliśmy, tyle dobrze. Stolica jest? Czekaj, co ma tak... Ile ten Oman ma prowincji? Co, że tutaj te prowincje są takie najważniejsze do przybicia? O co chodzi? A oni jeszcze tam mają prowincję w ogóle, tak mega na południu. Tutaj. Wyrzucamy ich do Afryki. Mamy to. No już całkiem spore kawałki mogę brać. No to teraz się skupiamy na rozwoju. Mamy sporo terenów teraz. No ale nasz ziomek ma inne plany i chce się bić z Osmanem. No ciekawe, ciekawe, co on tu chce podziałać. No ale dobra, spróbujmy. O, idzie Osman, idzie Osman, idzie Osman. Ja się boję nawet ile on tu ma armii, ale pewnie dużo. sześćdziesiąt trzy koła! No way, no way, no way. Nawet tam nie podchodzimy. Ja chcę, żeby moja armia żyła. Na Redanie lecimy, na Redanie. Ty, a co oni tak zmaleli? Oni jeszcze gdzieś mieli tutaj wojnę z kimś innym? I przegrali ją? Dziwne. Co, przejmiemy stolicę i wygramy to? O, jest sto procent. Szybko kończ tą wojnę, bocik. Szybko, szybko. O, udało się, <laughs> udało się, nice. Samym końcem. Tu mamy ziomeczka, dawaj go szybko zjadamy. Takim zakręcikiem tutaj wbijemy. Jedna prowincja Inara. sto dwadzieścia, ty, to ile tutaj jest ekonomii? trzydzieści osiem. Nice. Uniwersytety, biblioteki, wszystko zrobione. Miło takie prowincje przejmować. A nasz były sojusznik sobie wziął z kimś sojusz. Uuu, to niedobrze. A możemy mieć sojusz z Katarem. Okej. Katar wydaje się spoko. Trzeba zwiększyć nieco armię. Wbijamy tutaj szybciutko. No to państewko. Dobra, mamy to sto procent tako po prostu za darmo. Trzeba po prostu te takie pojedyncze państewka zjadać. Teraz szczerze to nie wiem, czy bym... Aha, oni mają teraz sojusz z Imperium? O kurde, o kurde. Bardzo niedobrze. Gdzie my byśmy mogli sobie pójść? Co, w Indię próbować wejść? No w sumie te pojedyncze prowincje moglibyśmy zjadać, ale walka z Imperium indyjskim plus jeszcze z Wielką Brytanią, to będzie tragedia. No w Afrykę byłoby spoko się wbić. Dynastia Qing jaka duża. No musimy teraz ze wszystkimi tutaj poprawić mocno relacje i lecieć mocno w ekonomię. Naprawdę mocno. A później tą ekonomię wy wykorzystać na wojsko. Musimy też trochę... O kurde, widzowie. Właśnie Persja nas zaatakowała. Ile oni tu mają tego wojska? trzydzieści sześć koła. Czy to jest do ugrania? Trochę tak, bo jesteśmy na obronie. Tylko trzeba na razie poczekać, niech ten Katar się tam klepie. Oni, aha, tam mi przejmują tą wysepkę. Dobra, nie, trzeba wziąć pożyczkę po prostu. No to od razu trzy weźmiemy. Trzeba mocno rozbudować armię. No ma trzydzieści sześć koła, to, to jak tak dobijemy do czterdziestu. Aha, jeszcze przyszedł jakiś... Coś przyszło. Przyszło jeszcze, widzowie. Musimy dorekrutować armię. No zobaczmy, czy damy radę. Idą na stolicę. O, dawaj, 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 dawaj. Dawaj szybko, szybko tutaj, bo się rozdzielili. Bardzo dobrze. Dobrze, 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 dobrze. No chodź tu. No chodź, chodź, kocie. Czekaj, gdzieś tu trzeba go złapać. O, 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 o. Co? Oni mnie niszczą, widzowie. Dobra, dwanaście, jedenaście. Ojej, oj, trzeba wczytać giereczkę, bo byłoby G G. Byłoby G G. I to trzeba się bardzo dużo cofnąć z tego, co widzę. Gorsze jest to, że ja nie mogę z nimi poradzić relacji, bo to jest nasz rywal. Dobra, na razie jest spokojnie, jest git. Już teraz nas nie atakują bynajmniej. Na chwilę obecną, ale chyba musimy tutaj, moi drodzy, wejść w Afrykę w takim razie. Nie możemy się tutaj gdzieś indziej rozwijać, iść w stronę... Znaczy możemy iść w stronę Indii, ale to będzie bardzo ciężkie. Możemy wezwać tutaj sojusznika, żeby nam pomógł. No oni mają tutaj po piętnaście tysięcy wojska, to ja to armię wbijam i niszczę po prostu. W ogóle zobaczmy, jak wygląda to sytuacja w innych państwach. zero dwa zero dwa, tutaj jeden jeden sześć cztery, dziewięć osiem siedem, tutaj trzy siedem sześć akademie i tak dalej. No nieźle, ale no odstajemy tak czy inaczej. Musimy to zwalczyć. Musimy być lepsi, silniejsi, mocniejsi, technologicznie. Bo technologicznie może być tragedia. czterdzieści dziewięć, a tu czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, e to nie jest aż tak źle, ale sześćdziesiąt cztery Egipt, pięćdziesiąt sześć, kurde no lipa, lipa. Ale plus jest taki, że już trochę lepiej zarabiamy. Możemy zrobić sobie armię do sześćdziesięciu tysięcy i zacząć tutaj biegać po Afryce. Myślę, że powinniśmy sobie na luzie tutaj dać radę. No to jakieś z plemionami i tak dalej, afrykańskimi. To zawsze są kolejne budynki tutaj do zdobycia. Oni już te budynki mają fajnie rozwinięte, bo długo nic nie robią, wtedy łatwo ich podbijać. Tej armii mają dosyć mało, po piętnaście tysięcy, takie klimaty, więc jak ja wjadę sześćdziesiątką z git, to jest dużo państw, to praktycznie tylko wybieramy, z kim się klepiemy. Też nie ma co przesadzać, bo manpower widzę, że mi się skończył. Nawet Francja już nas bierze na rywala. Dobra, stolicę mam na maksa, więc może teraz technologicznie pójść, lecimy trochę do przodu. Czas się wziąć na poważnie za akademię, żeby też polecieć tutaj na maksa. Już zarabiam czterdzieści, no to już nie jest aż tak źle. Jak jest manpowerek, moi drodzy, to lecimy tutaj dalej z podbojami. Na autopilocie można lecieć tak naprawdę. O, w końcu będziemy mogli ropę wydobywać. Nice, nice. A ropa jest dosyć mocna. A ropa daje prędkość ruchu armii, ciekawe. Jeszcze w złoto moglibyśmy pójść, bo gdzieś mamy prowincję ze złotem. Dobra, akademia już jest na maksa, jeszcze teraz generałów na maksa. No i pięknie. No, osiemnaście, piętnaście generał. Armię sobie możemy ulepszyć. Tu w Afryce sobie działać i podbijać ziomeczków dookoła. No tak coraz bardziej doceniam tą siłę dyplomacji, bo ona naprawdę jest O P. Trzymamy naszych wrogów z daleka. Jeszcze poligony oczywiście musimy porobić. No już powoli wchodzimy na ten nasz ulubiony etap, Czyli po prostu wielka i potężna potęga. Kathiri w ogóle się nazywamy. Nawet nie zwróciłem uwagi na początku gry. Właśnie może tutaj ten Bliski Wschód byśmy opanowali sobie. Czemu nie? To jakbyśmy tego... Aha, Imperium, Imperium. Yy, to może jeszcze nie, ale Egipt dwunasty. Jakbyśmy zaatakowali Egipt, to nie reaguje wtedy za bardzo nikt inny. Limit wojska sobie też pójdziemy, właśnie żeby mieć dwieście tysięcy armii, to byłoby spoko wtedy. Zwiększamy sobie też zasoby ludzkie, żeby na tych terenach było po prostu więcej poborowych. I tutaj już ładną część Afryki sobie przejmujemy na luzie. Już w ogóle drugie miejsce na świecie mamy. Ciekawe, co tam te reszta robi. W ogóle zobaczmy, jak wygląda Europa. No, Rosja mocno wchodzi. Wielka Brytania zjadła Francję. No, Rosja to może być ciekawe wyzwanie. Stany Zjednoczone, okej. No, Wielka Brytania, ciekawe, ciekawe, pierwsze miejsce. No trudno byłoby się z nimi tutaj powalczyć. Trzeba by mieć naprawdę dużą armię. Wracamy do naszego kolegi z początku, czyli właśnie, moi drodzy, Oman, który go wywaliliśmy tutaj. I go też zjadamy na luzie. Wywaliliśmy go z Bliskiego Wschodu. No, przydałoby się ten Bliski Wschód i Egipt pojechać. Trzeba drugą armię wystawić. O, akurat możemy. Tą armię zrobimy sobie do stu tysięcy oczywiście. No, Egipt nam teraz oferuje tutaj sojusz. No dobra, niech będzie. Coś zajmiemy najpierw innymi państwami. Może Imperium, tym osmańskim. Ale dwieście tysięcy wojska. Dobra, zacznijmy pogarszać relacje z tym gościem. Wzywamy sobie Egipt. No, mamy lepszą akademię i wszystko. Jeszcze tylko właśnie kwestia Osmana. Zobaczymy, jak Osman sobie będzie tutaj ze mną radził. I na razie chodzimy oczywiście w staku, żeby wyłapać armię, całkowicie zniknąć. Oho, tutaj jeszcze państwo się dołączyło. Dobra, niszczymy. Czy jest Osmanem? On, on ma sojusz? A nie, już nie ma z Osmanem, ale miał. Kurde. Dobra, czyli będzie łatwiej niż sądziłem. To jednak odpalam bota, bo myślałem, że ten, będę, Osman tutaj będzie szedł. Ale jak widać, go nie ma. Dobra, i możemy tu sobie wszystko wziąć z tego, co widzę. Dwa państwa wchłaniamy. No i gitarson. To już poinwestowałem punkty dziedzictwa właśnie w mniejszą, agresywną ekspansję, więc tutaj na luzie będziemy mogli szybko podbijać. Na razie sobie ten Egipt będziemy wykorzystywać oczywiście. A to w takim razie Osman, jakiś kalifat, stąd aż. No dobra, ale Osman no teoretycznie może mieć sporo armii. Akademia, siedem. Uuu, ma generałów lepszych. Czyli tutaj chyba dziedzictwo przekroczył, albo jakaś technologia mu na to pozwala. A tak jednostek, a tak generałów sobie w takim razie weźmiemy. Możemy się pobawić w przyrost naturalny, żeby było więcej obywateli naszego państwa. Szkoda, że nie możemy z tego nic zrobić. To jest taki minusik. Że w ogóle niektóre tereny to nie mogą być w ogóle z ekonomią tutaj rozwijane, bo jest tego po prostu już za dużo. Era dobrobytu, te tematy. W ogóle w produkcji to jak to wygląda? No w wielu sprawach jesteśmy pierwsi. Diaksy nie jesteśmy pierwsi? Jak to? Tu są jacyś, co są pierwsi w diaksach. No tak nie może być. Rosja nam w ogóle wysyła pieniądze, nice. No, jakie tu prowincje są po sto na asymilację jednego terenu. Polecieli mocno chłopaki, z tego co widzę. <gasps> A co tu się dzieje? Osman jest bity przez Rosję! O kurde. A, a i nie ma Osmana. No kurde, widzowie. Co się porobiło? To ja bym sobie zaatakował tutaj tych gości. Jeszcze od razu wbijamy na Persję. Persja raczej powinna być spoko tematem, bo Persja w sumie słaba, szesnasta. No. Tu jak ja dużo mogę brać w ogóle, co jest? Ten rozwój? Całą Persję mogę wziąć. No nieźle. Limit wojska.
Przydałoby się, żeby był większy. Właśnie, pójdźmy sobie w administracyjne. Maksymalny poziom stolicy. To mi się przyda, żeby trochę podkręcić jeszcze bardziej badania. Tego gościa sobie też tutaj zjemy, żeby to już ładnie wyglądało. Indie brytyjskie, tutaj jeszcze jakieś hanaty mamy. To ja bym zjadł ten Egipt najszybciej. Tylko to kiedy mamy z Egiptem sojusz? No już nie mamy! Skończył się. No i rewelacyjnie, akurat. Jakieś cuda możemy zrobić. Meczet, tylko dziedzictwo nam to da. Tutaj jakaś ekonomia, produkcja, poziom obronny. No w sumie nic, te budynki takiego dobrego mi nie dają teraz, co bym potrzebował. O, ile prowincji z ropą teraz mamy. W ogóle teraz sporo prowincji przejęliśmy. Dobra, dawaj, lecimy. Lecimy w Egipt. Musimy ich rozwalić całkowicie. Na szczęście oni mają słabą armię tutaj. To ja byłem tym mocniejszym sojusznikiem. I co, Ziemię Świętą sobie zgarniemy, to jest spoko opcja. No i w ogóle tam piramidy zbudujemy. No i spoczko. Nie no, Egipt tutaj jedziemy na luzie. Wyrzucamy ich stąd, bo trochę wzięli tutaj terenów. Ty, ale ja tych punktów mam dużo. Patrzcie tu, widzowie, cały Egipt zjadam. Jeszcze tych tutaj mogę zjeść. dziewięćdziesiąt jeden agresywna ekspansja, okej. Muszę uważać, ale to jest kurde niesamowite. Po prostu to, to jest dzięki temu, że tak mam niektóre prowincje porozwijane. No to ile ja tu rzeczy mogę rozwijać, to jest głowa mała. O, uran w ogóle. Ty patrzcie, a co jest najlepsze, że ja dalej, moi drodzy, w rankingu nie przebijam z tych Anglików, bo oni są na miejscu pierwszym. Armia dwieście siedemdziesiąt sześć, a my mamy osiemset siedemdziesiąt osiem armii? trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy armii oni mogą mieć. No dobra, ale to aż tak dużo zmienia? A może jeszcze technologia? Właśnie. W ogóle zmienię sobie kolor, bo strasznie się zlewam. Może ustawmy sobie żółty? O, bardzo ładnie. Albo taki bardziej taki, ale taki o, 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 taki o, taki bardzo ładny. Hmm, nie wiem, możemy tutaj podbijać północ Afryki jeszcze. Teraz tak, na pewno tutaj mam jakieś cuda. Czas budowy, koszt technologii, to jest niezłe. Minusowe piramidy, dziedzictwo, miesięczne dziedzictwo. To akurat nie jest takie mocne. Imperium, a Imperium jeszcze istnieje? Dobra, tutaj pojedźmy, bo to niby wasal jest Imperium Osmańskiego. Już jestem ciekawy, co gdzieś tu? A tu jest Imperium Osmańskie. Ale czy my wbijamy tutaj w Europę? Tak średnio, bo teraz to co najwyżej, no po prostu z Brytyjczykami sobie można by zawalczyć. To najwyżej sobie Kretę weźmiemy. Tutaj w ogóle Cesarstwo Austrii trochę się wbiło, z tego co widzę. Znaczy w sumie to jesteśmy w stanie ty pokonać jakby Brytyjczyka po prostu w rankingu. Lecąc tutaj bardzo mocno w ekonomię. Po prostu jakieś chore liczby tutaj robić. Mając tak dużo pieniędzy. <laughs> Rosja chce z nami pakt o nieagresji, ciekawe. Jeszcze polecieć w budynki ekonomiczne. O, już jest właśnie, skoczyliśmy na pierwsze miejsce. W ogóle Francja jest wasalem brytyjskim. Coraz więcej państw chce z nami ten pakt o nieagresji. Ciekawe, ciekawe. No to w takim razie możemy sobie pójść w przyrost naturalny, żeby nam tu skoczył mocno. I jeszcze możemy pójść sobie w zasoby ludzkie. No i tutaj kupę hajsu na to idzie. No i na drugie miejsce spadliśmy. Już na pierwsze wracamy. Okej, okej. To jeszcze się miotamy. Bo ja chciałbym, żeby było trzysta tysięcy armii następnej. Moglibyśmy wtedy Ruska pojechać i Brytyjczyka. Sobie połączyć ładnie tereny. Może najpierw Ruska, a później właśnie Brytyjczyka. W ogóle o Indię byśmy mogli zawalczyć. O, to byłby dobry pomysł. No, Teraz mamy spoko armię. Jak tam w ogóle Brytania z technologią? osiemdziesiąt, a my sześćdziesiąt sześć. O kurde, ale my jesteśmy do tyłu. Dobra, dawaj pojedziemy najpierw Rosję. Weźmiemy sobie jeszcze tereny. Jeszcze poulepszamy w międzyczasie, bo to będzie kurde ciężko. Rosja też technologicznie do przodu względem nas. Mamy trochę punktów przewagi, to wojskowe. Jeszcze limit wojska. O, Akademia Wojskowa jeszcze bardziej. Dobrze, dobrze. Nie, to może zaraz być czterysta armii. Tak, jest możliwość, moi drodzy, czterysta tysięcy armii. Najwyżej liczebnością po prostu polecimy, a nie jakością. Cesarstwo Austrii i Japonia zareaguje. No dobra, to zobaczymy, jak to z nimi będzie. Na razie tutaj po prostu postaramy się jak najszybciej zniszczyć te wojska rosyjskie, czy japońskie, czy jakiekolwiek tutaj przybędą. O, już coś widzę, jakieś rosyjskie wojsko, okej. Co, gdzie oni tam idą? O, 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 i nagle wszyscy przychodzą. Dobra, lecimy na razie na Austro-Węgry, na Cesarstwo Austrii. Dobra, na razie, na razie, na razie ich niszczymy. Okej. Na razie ładnie to poszło. Dawaj ich tutaj gdzieś złapię. O, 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 o. pięćdziesiąt tysięcy na armię ruska i lecimy od razu tutaj, żeby dobić tą armię. Musimy dobijać, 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 dobijać tą armię. Co oni tacy szybcy? Ja tutaj mam na maksa wydatki? Ta, mam na maksa wydatki, jeżeli chodzi o wojsko. Dobra, jeszcze się trochę boję tych, tych... A, tutaj są. Kurde, to jest taka mała armia. Jeszcze Japonia tu wbija, to też mają tylko sześćdziesiąt koła. Chociaż kurde, już trochę więcej. Japonia w ogóle się wbiła tutaj. To jest niesamowite, że chce im się tutaj walczyć. No kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Panie kochany. Trochę, trochę, proszę się trochę uspokoić z tą armią. No właśnie, ten manpower trzeba jeszcze zwiększyć. Gdzie się da? Gdzie jeszcze wolne prowincje są? Albo te porobić budynki. Muszę tak bota puścić, żeby trochę to poogarniał. Albo nie, bo bot to mi przegrał. Kurde, za dużo państw, przesadziłem. Trzy państwa na jedno. To jest delikatna przesada, moi drodzy, nie róbcie tak. Jak ja bym jeszcze miał sojuszników, to może. No, z, z, z reguły najcięższe wojny to są trzech przeciwników. Dwóch to jeszcze spoko, ale trzech to delikatna przesada. Ale też trochę czułem tą, tą różnicę technologii, co nie? Że wcale tą armię nie miałem taką silną. O, i teraz tylko cesarstwo zareaguje. O, jeszcze są bici, z tego co widzę. Przez Wielką Brytanię. Dobra, dawaj, lecimy tutaj. W Ruska. Robić mega atak, zajmować tutaj wszystko, co się da. Wszystkie tereny. No, całą Turcję sobie przejmiemy. Chociaż widzę, że kolorowo nie jest. Nie, to jest git. Tylko oni odbijają jakoś te tereny, ale... Aha, bo tutaj coś muszą jeszcze pływać. Czekaj, co? Indie brytyjskie mnie zaatakowały? Kurde. Ale one są same. Kurde, co tu się zaczyna dziać? Ale dobra, wygrywam tutaj z tego, co widzę. Manpower jeszcze jest. Hajs jest. No to jeszcze możemy strzelić sobie tak, nie wiem, budynków trochę. To pokonam Rosję i Indię w, w, za jednym zamachem? No to wygląda, że tak. Czy ulepszę jednostki, żeby czołgi były. Dobra, to raczej damy radę, raczej damy radę, jest git. Szkoda, że tak dwóch na jednego, ale spoko. Zabierzemy perłę brytyjską, czyli tak zwane Indie. Dobra, Indie możemy brać. Tylko ile będziemy mogli wziąć, to jest pytanie. Całkiem sporo, całkiem sporo. Dobra, nie wszystko tak, bez przesady. Tu jeszcze agresywność wywali nam w powietrze, jeszcze zrobi nam koalicję i będzie G G G. Raczej Brytania by chciała, by nam zrobić koalicję. Dobra, takie jest spoko. Dwa i pół klocka. Nie wiem po co. Aha, no żeby zasymilować te tereny. Wiadomo, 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 wiadomo. Ruska trochę przetrzymamy.
Bo właśnie, żeby zeszła nam jeszcze jakaś tutaj agresywna ekspansja. No i piętnaście nam zostało. Chcemy tutaj tą całą Turcję, tu. No i proszę bardzo. Rusek też pokonany. No i trzeba będzie się z Brytyjczykiem bić. W ogóle nie wiem, co tu się odwaliło, że to jest tyle tych państewek jakichś dziwnych. Jeszcze w rządzie możemy sobie tutaj akademię polecieć na maksa. O i pół miliona armii możemy mieć. Jakieś kolejne cuda. Przydałoby się, żeby te cuda dawały jakieś, nie wiem, dyscyplinkę, te klimaty, te tematy. No mógłbym te punkty dziedzictwa tak mocniej wykorzystać, ale nie chcę, co nie? Bo się wtedy po prostu po nich przejedziemy. Dobra, pytanie, czy my produkujemy wszystko na maksa? No nie, no ale tutaj kurde, no tak nie może być. No i tą ekonomię, cyk. Musimy być pierwsi. Patrzcie, to brakuje pieniędzy bardziej niż tych punktów dziedzictwa. No ale dobra, zaraz się to raczej ogarnie. O, słyszę jakieś atomówki. Japonia nas zaatakowała. No i tutaj na maksa obronę. Lepszym jeszcze jednostki. Generała sobie jakiegoś dajmy. trzydzieści siedem dwadzieścia pięć. Proszę mnie nie atakować. Czemu, czemu wy jesteście tacy agresywni? Ale dajmy radę. No, Japonię jeszcze tutaj zajmujemy. Pięknie. Pięknie. Rosji jeszcze zabierzemy tutaj. Do Krymu dojedziemy. Tu, tu, tu. Tu im zabierzemy dostęp. Bardziej to Rosja chyba tutaj ucierpi. O, Polskę możemy wziąć. Nie no, bez przesady, bo znowu ta agresywność. Kurde, weź tu znowu rób ekonomię. Ty, a gdyby tak zrobić to inaczej? Jakby tutaj Japonii zabrać? Że trzy koła im zabierzemy. Cyk. Ale im zabraliśmy terenu. Hmm. Niby też mają pół miliona armii, mamy większą dyscyplinę, ale oni mają tą niestety kwestię. Wszystko mamy większe od nich, ale oni mają technologię większą. Technologia to mnie najbardziej właśnie martwi. Tylko możemy iść w obronę generałów. Tutaj w szarży, tutaj gościa od ataku, tu od ataku, na maksa ich zboostować. No i nasz ostateczny boss, moi drodzy. Zobaczmy, czy damy sobie radę z tymi... O, od razu już atomówki lecą. Brytyjczykami. Gdzie oni mi tutaj przypłyną? O, o, widzę Brytyjczyków. Dawaj ich, dawaj ich tu. Dobra, sześćdziesiąt koła, pyk, pyk, pyk. Dobra, dwieście tysięcy tutaj z armii. Są bici mocno. Ile oni mają generała? dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, mam trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem. Ale oni już tu mają właśnie piechotę, a my wczesna? Ale moja wczesna jest lepsza od, od ich, od ich normalnej już. Czyli dobra, czyli mimo wszystko. A ile oni mają akademię tutaj? siedemnaście, dwanaście, a ja mam dwadzieścia, szesnaście. No to lepsze, lepsze, lepsze. Bo oni chyba punktów dziedzictwa sobie nie wzięli pod to. No i jest Unia i jedziemy z nimi, kurde, nie ma brytyjskiej armii. Właśnie sobie wyszła na herbatę. Oj, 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 czekaj, gdzie jest moja armia? Francuzi przypłynęli. No nie wiem, że właśnie zbambikowałem to. No, zbambiłem to, widzowie. Nie, nie wierzę w siebie. trzydziesty szósty. To jeszcze chyba powinno być git. Tak. No Francuzi, nie sądziłem, że Francuzi tacy wielcy silni. O co chodzi? Ty, co jest? Oni zaczynają mnie pokonywać tu, widzowie. Ty, oni, oni chyba ponad ten limit lecą, widzowie. Ty właśnie, a czemu ja nie lecę ponad limit? No oni lecą ponad limit, dlatego mieli tak dużo armii. Niszczymy tą armię od razu, nie czekamy na nic. Oni mają wyparować. O, o, o. Skąd oni mają tyle armii? Dobra, tutaj jeszcze wbiliśmy pomóc. Ej, Brytyjczycy to jest jakieś chore, skąd oni mają tyle armii? Ty, ja miałem pół miliona, jeszcze siedemset tysięcy dorekrutowałem, oni dalej nas jadą. Kurde, dwa tysiące dwudziesty szósty to będzie chyba mega, mega do tyłu, co nie? No, to jeszcze wojnę z Japonią w ogóle nie mieliśmy zrobionej. Tak, gdyby tak na przykład sprowokować wojnę, żeby to oni mnie zaatakowali, a nie ja ich? Chyba że le-, po prostu lecimy w mocno w te centra poboru. Tylko limit wojska wzrósł. No bo jeszcze musimy po prostu poczekać, aż technologia jeszcze pójdzie troszeczkę do przodu, żebyśmy, żebyśmy mogli ich nadgonić. Tylko właśnie, stolica jeszcze jeden poziom wyżej. Albo lecieć tutaj po prostu. Bo w sumie punkty przewagi, oni trzydzieści cztery, a my piętnaście tylko.
No właśnie, to weźmy sobie po prostu limit wojska, jak już mam coś wziąć. No i teraz możemy mieć milion armii. Teraz to możemy się bić z tymi Brytyjczykami. Może teraz się coś uda. O, teraz Francja nie zareaguje. No nie wiem, no widzicie, za każdym razem ta wojna wygląda nieco inaczej. O, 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 idą Brytyjczycy, dobrze, dobrze. Ale klepiemy ich i teraz gonimy ich, żeby zniknęli. Oni zrzucają atomówki. Ciekawe, czy znowu będzie taki moment, że nagle zaczną zewsząd dopływać po prostu. Jakieś chore ilości. Za hajs tutaj stawiam dalej te poborowe, żeby w razie czego mieć manpower, bo mamy mało manpowera. Więc to co w polu mamy tylko. Ten manpower się regeneruje niby szybko, ale to wiadomo. To jakieś dwieście tysięcy armii. Jeszcze coś tutaj doszło. Szybko, szybko dobijać ich. Tu, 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 tu. Dobra, dobra. Ale ich jest strasznie dużo. Ty patrz, trzysta tysięcy nagle się zrobiło. Znowu coś doszło. Bić do końca, bić, żeby zniszczyć. No kurde. Ej, to jest niesamowite, co ta Wielka Brytania odwaliła, szczerze, widzowie. Ale dobra, idziemy ich, jedziemy. Kurde, jeszcze trzysta tysięcy znaleźli armii. Dobra, ale chyba, chyba już, chyba już padają, już chyba padają. Tak mi się wydaje tak. Nie wiem, czemu cała armia czasami nie idzie. No, chyba będzie git. Chyba, chyba się uda. Ale naprawdę, ta Wielka Brytania naprawdę potężna była, widzowie. Kurde, to chyba w całej serii to było najpotężniejsze państwo. Najcięższe do pokonania. Mamy dziewięćdziesiąt jeden procent. Masakra. Można tu jakieś straty zobaczyć? jeden i sześć miliona oni stracili, a my osiemset tysięcy. Moi drodzy, to była masakra. Weźmiemy północną Afrykę tutaj od nich. W ogóle Afrykę będziemy zabierać. To nasz kontynent. Jeszcze sześć klocków weźmiemy. No, powiem wam, powiem wam, jestem w ciężkim szoku, to się odwaliło. Jakaś armia przestała istnieć, czy mi się wydaje? Zaraz zobaczymy. Wziąłby się manpower zregenerować. Nie, no milion, milion, ale powiem wam, moi drodzy, ciekawy odcinek. Bardzo fajny, miły, sympatyczny. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.